Nagrywa się to, dobra, już jestem na wizji. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zaczniemy od wulgaryzmu, więc osoby nieletnie proszę teraz zatykają uszy, a osoby niezimowe i niejesienne słuchają. Otóż odpierdolcie się od pana premiera, że siedział w restauracji w maseczce, znaczy bez maseczki. Cały problem, że siedział w restauracji w Gliwicach bez maseczki. Moi drodzy, są przynajmniej dwa wytłumaczenia, dlaczego on bez tej maseczki tam siedział. Jest wytłumaczenie morskie i wytłumaczenie gastryczne, od którego mam zacząć. Proszę bardzo, słucham. Od, od morskiego, proszę bardzo. Więc wyobraźcie sobie, że gospodarka w pandemii to jest tak jak tonący statek, prawda? Czyli kapitan musi do ostatniej chwili być na pokładzie, czuwać nad pasażerami, te szalupy, wszystko, tratwa jeden, tratwa dwa, tratwa tarcza, wszystko tam do samego końca chroni tych pasażerów i jak już wszyscy są bezpieczni, to wtedy dopiero kapitan schodzi jako ostatni. Natomiast pan premier nie założył maseczki w restauracji, bo po prostu udowodnił, że nie jest kapitanem. Po prostu nie założył maseczki, bo on pokazuje, że chce zejść jako pierwszy. <laughs> No i to jest wytłumaczenie morskie. Oczywiście jest też gastryczne, bo mogło też tak być, że on po prostu nie założył tej maseczki nie dlatego, że chciał zejść jako pierwszy. On po prostu chciał zjeść jako pierwszy, bo w maseczce, prawda, jest wygodniej jeść niż... E, Znaczy bez maseczki jest wygodniej oczywiście jeść niż... A poza tym w ogóle o czym ja mówię, jaka maseczka? Maseczka nie jest obowiązkowa, to jest tylko zalecenie. Więc ja wam zalecam na dzisiaj, nie denerwujcie się w ogóle tym, nie przejmujcie się. Zacząłem wulgaryzmem i skończę wulgaryzmem, ale skończę po cichutku, żeby wam bębenki nie popę- popękały. No, pozdrawiam wszystkich, miłego dnia wam życzę.